400 lat przed naszą erą Filolaos z Tarentu uważał, że wszechświat jest w stanie idealnej równowagi, ponieważ po przeciwnej stronie centralnego ognia jest przeciwziemia, stanowiąca przeciwwagę dla naszej planety. W drugiej połowie XIX i na początku XX wieku wielu naukowców było przekonanych, że Mars jest podobny do Ziemi, tylko jest trochę bardziej suchy. Ze względu na podobne nachylenie osi i pory roku wydawało się prawdopodobnym istnienie marsjańskiej cywilizacji, która stworzyły kanały na Marsie. Takie teorie rozwijali m.in. astronomowie Giovanni Schiaparelli i Percival Lowell. Dzisiaj za to wiemy, że jest sporo kandydatów na następcę Ziemi, czy Ziemię w wersji 2.0. W połowie 2019 roku odkryto 18 nowych planet podobnych do Ziemi. Naukowcy odkryli je na podstawie zarejestrowanych danych pochodzących z kosmicznego teleskopu Keplera. Jedna z planet znajduje się w ekosferze, czyli w takiej odległości od gwiazdy, która pozwala na rozwój życia. Jak dotąd znanych jest około 4000 planet orbitujących wokół gwiazd innych niż Słońce. Jednak 96% z nich jest dużo większych od Ziemi. Wiele z nich przypomina ogromnego Jowisza. Wynika to między innymi z tego, że większe planety jest łatwiej wykryć, a mniejsze często mogą być pomijane. Tymczasem to właśnie nieduże, podobne do Ziemi planety są miejscami, na których ewentualnie mogłoby rozwinąć się życie. Odkrycie to jest wynikiem ponownej analizy danych dostarczonych przez kosmiczny teleskop Keplera. Teleskop do tej pory pozwolił na wykrycie ponad 2600 planet. To wszystko dzięki temu, że opracowano nowy algorytm, który pozwala na dokładniejszą analizę dostarczonych przez teleskop danych. Z jego pomocą badacze przeanalizowali pochodzące z drugiej fazy działania teleskopu dane dotyczące 517 gwiazd, wokół których znaleziono planety. Algorytm pozwala na uzyskanie bardziej realistycznego obrazu populacji obecnych w kosmosie egzoplanet. Ta metoda to duży krok naprzód, szczególnie jeśli chodzi o poszukiwania planet podobnych do Ziemi. Tylko jedna planeta z 18 nowo odkrytych stanowi wyjątek. Okrąża ona macierzystego czerwonego karła, prawdopodobnie w odległości pozwalającej na utrzymanie ciekłej wody i ewentualny rozwój życia. Naukowcy liczą na znalezienie kolejnych, jak szacują, nawet 100 podobnych do Ziemi planet w czasie planowanej analizy danych pochodzących z pierwszej fazy misji teleskopu Keplera. Nowe algorytmy mogą się też przydać w kolejnych misjach. W odległości 16 lat świetlnych od Ziemi znajduje się przykładowo planeta Gliese 832c, bardzo podobna do naszego globu. Jeśli tak rzeczywiście jest, może na niej istnieć życie. Gliese 832c odkryta została przez astronomów z University of New South Wales. Znajduje się zaledwie 16 lat świetlnych od Ziemi, czyli w odległości, jaką pokonuje światło w ciągu 16 lat. A więc nie jest to nasza naprawdę bliska sąsiadka, choć pozostaje Najbliższą nam spośród do tej pory odkrytych ziemiopodobnych planet. Okrąża swoją macierzystą gwiazdę w ciągu 35 dni. Mimo że znajduje się od niej w niewielkiej odległości, otrzymuje podobną ilość energii jak Ziemia od Słońca, co oznacza, że znalazła się wśród trzech egzoplanet najbardziej podobnych do naszego globu. Gliese 832c jest jednak pięciokrotnie bardziej masywna niż nasza planeta, co może oznaczać, że ma również gęstszą od naszej atmosferę. A to oznacza, że temperatura w niej panująca może być wyższa i bardziej zmienna od ziemskiej. Być może jednak istnieją tam stworzenia bardziej elastyczne od ziemskich. Trudno będzie to sprawdzić, bo ten kosmiczny rzut kamieniem to wciąż zbyt daleko dla naszych ziemskich sond. Dla porównania, od najbliższej nam gwiazdy poza Słońcem, czyli Proxima Centauri, dzieli nas 4,2 roku świetlnego. Gdyby wysłać w jej kierunku sondę lecącą z prędkością około 240 tysięcy km na godzinę, bo z taką prędkością krąży wokół Słońca najszybsza sonda Helios 2, to podróż trwałaby 19 tysięcy lat. 23 lipca 2015 roku NASA ogłosiła odkrycie planety Kepler-45b, najbliższy odpowiednik Ziemi, zlokalizowany poza Układem Słonecznym. Kepler-45b zdecydowanie wyróżnia się na tle tysięcy odkrytych do tej pory planet pozasłonecznych. Jest to najpewniej planeta skalista, krążąca w ekosferze wokół gwiazdy podobnej do Słońca. Obiekt obiega swoją gwiazdę macierzystą w 385 dni, czyli zaledwie 20 dni więcej niż Ziemia. Jego średnica jest o 60% większa od średnicy Ziemi. Jak dotąd to najmniejsza planeta odkryta w ekosferze gwiazdy podobnej do Słońca. Przyciąganie grawitacyjne na powierzchni jest dwukrotnie większe niż na Ziemi. Jeżeli faktycznie Kepler 452b jest planetą skalistą, a prawdopodobieństwo oblicza się na 62%, powinny zachodzić na niej procesy związane z aktywnością wulkaniczną. Wspomnianą gwiazdą, którą obiega ta druga Ziemia, jest Kepler 452. Należy ona do typu G2V, czyli tego samego co nasze Słońce. Co więcej, przypomina je pod względem masy i temperatury, choć różni się od niego jasnością. Kepler 452 jest 20% jaśniejszy, no i wiekiem. Na podstawie zebranych danych można oszacować, że ma 6 miliardów lat, a to o 1,5 miliarda lat więcej niż wiek Słońca i całego Układu Słonecznego. Niepewność pomiaru wynosi tutaj plus minus bagatela 2 miliardy lat. Kepler 452b znajduje się w odległości 1400 lat świetlnych od nas. W skali kosmicznej to wprawdzie blisko, ale w skali ziemskiej no niezwykle daleko. Oznacza to, że przez urządzenia obserwacyjne widzimy go obecnie takiego, jakim był w roku 615. Sonda New Horizons, najszybszy pojazd wystrzelony jak dotąd z Ziemi, dotarłby tam za jakieś 25 milionów lat.
Wiele wskazuje na to, że egzoplaneta odległa od nas o 500 lat świetlnych jest bardzo podobna do Ziemi. Kepler 186f to pierwsza zidentyfikowana egzoplaneta wielkości Ziemi poza Układem Słonecznym, która okrąża swoją gwiazdę macierzystą w tzw. ekosferze. Oznacza to, że znajduje się w odpowiedniej odległości od swojej gwiazdy, aby woda w stanie ciekłym mogła istnieć na jej powierzchni. W badaniu Georgia Tech wykorzystano symulację do analizy i identyfikacji dynamiki osi obrotu egzoplanety. Dynamika ta określa, jak bardzo planeta przechyla się na swojej osi i jak ten kąt przechyłu ewoluuje z upływem czasu. Nachylenie osi obrotu ma wpływ na pory roku i klimat, od czego jest zależna ilość światła słonecznego padającego na powierzchnię planety. Naukowcy sugerują, że nachylenie osi Kepler 1.8f jest bardzo stabilne, podobnie jak na Ziemi, co sprawia, że ma ona regularne pory roku i stabilny klimat. Zespół Georgia Tech uważa, że to samo dotyczy egzoplanety Kepler 62f, planety o rozmiarach Ziemi, która krąży wokół gwiazdy odległej od nas o jakieś 1200 lat świetlnych. Jak ważne jest nachylenie osi obrotu planety dla klimatu? Duża zmienność nachylenia osi może być kluczowym powodem, dla którego Mars przekształcił się miliardy lat temu z wodnego krajobrazu w dzisiejszą jałową pustynię. Mars znajduje się w strefie zdatnej do zamieszkania w Układzie Słonecznym. Jednak nachylenie jego osi obrotu jest bardzo niestabilne. Waha się w przedziale od 0 do 60 stopni. Ta niestabilność prawdopodobnie przyczyniła się do rozpadu marsjańskiej atmosfery i odparowania wód powierzchniowych. Dla porównania, nachylenie osi Ziemi oscyluje łagodnie od 22,1 do 24,5 stopnia, przechodząc z jednego krańca do drugiego co 10 tysięcy lat. Kąt orientacji orbity planety wokół gwiazdy macierzystej może być spowodowany oddziaływaniem grawitacyjnym z innymi planetami w tym samym układzie. Gdyby orbita miała oscylować z taką samą prędkością jak precesja osi obrotu planety, oś obrotu drgałaby również w te i z powrotem, czasem bardzo dramatycznie. Mars i Ziemia silnie oddziałują na siebie nawzajem, podobnie jak na Merkurego i Wenus. W rezultacie same osie obrotu miałyby taką samą prędkość jak oscylacja orbitalna, co może powodować duże odchylenie osi. Na szczęście Księżyc kontroluje odchylenia Ziemi. Nasz naturalny satelita zwiększa współczynnik precesji osi obrotu Ziemi i sprawia, że różni się ona od prędkości oscylacji orbitalnej.
Z drugiej strony Mars nie ma wystarczająco dużego satelity, aby go ustabilizować. Wydaje się, że obie egzoplanety są różne od Marsa i Ziemi, bo mają słabsze powiązania z planetami w swoich układach. Jeszcze nie wiadomo, czy posiadają księżyce, jednak obliczenia astronomów pokazują, że nawet bez satelitów osie obrotu Kepler 186f i Kepler 62f pozostałyby niezmienne przez dziesiątki milionów lat. Promień Keplera 186f jest mniej więcej 10% większy od promienia Ziemi, ale jego masa, skład i gęstość pozostają tajemnicą. Okrąża swoją gwiazdę macierzystą raz na 130 dni. Według NASA jasność tej gwiazdy, widzianej w południe z powierzchni planety, byłaby taka jak jasność Słońca widzianego z Ziemi tuż przed zachodem. Kepler 186f znajduje się w gwiazdozbiorze Łabędzia i jest częścią układu złożonego z 5 planet. Dzięki bardzo za obejrzenie materiału, jak się podobał, kciuki do góry, jak nie to w dół, a jak średnio to w bok i rzućcie tematem na kolejny film. Dziękuję też za wsparcie, dłuższe oglądanie reklam naprawdę pomaga, a my się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z Was spojrzy w niebo i odkryje swoją własną egzoplanetę. To tyle na ten temat. Prosto z mostu, pozdrawiam!